Freestage, czyli wolna scena dla każdego, to przedsięwzięcie, dzięki któremu zespoły często młode mają szansę pokazać się na scenie. Tym razem czeka nas wieczór z rytmami reggae, rocka i rapu.
Jesteśmy razem. Oto wojna, która nam pozwala.
Przy koncertach freestage'owych mają ten taki jakby standardowy zakres czasowy do zaprezentowania swojego materiału, czyli około czterdzieści czterdzieści pięć minut. Są to jakby takie typowe warunki koncertowe i ideą też jest, żeby jak najwięcej osób y, mogło skorzystać z tych koncertów, więc dlatego też staramy się, aby na każdym koncercie był w miarę tani wstęp i zachęcamy jakby do zobaczenia, że naprawdę te zespoły mało znane, yy, naprawdę prezentują całkiem dobry poziom. Są to zespoły z naszego regionu.
Gwiazdą wieczoru będzie znany w Legnicy Zielony Groszek.
Siedziałeś, jęczałeś, ranny w kanałach, przychodzić w końcu oznajmić, że możesz już, podnosząc wysoko ręce, zbierać chmury.
Kolejnym wykonawcą będzie skład rapujący Brudnych Ulic Pastor plus Ali, którzy tworzą skład ukrywający się tak samo pod nazwą Dzielnica Cudów. Kolejnym wykonawcą tego wieczoru będzie grupa z Chojnowa Polish Fiction, a jako zespół taki naprawdę spoza naszego regionu, który pojawi się też na tej imprezie, będzie to formacja Kefir Band z Obornik Śląskich.
A dwudziestego pierwszego maja w ramach Legnica Jazz Day nasze miasto odwiedzi najlepszy harmonijkarz świata, Greg Maret. Będzie koncertował tylko w kilku miastach w Polsce, w tym między innymi w Legnicy.
Greg Maret to niewątpliwy wirtuoz, który w ogóle sprawił, że harmonijka została zupełnie inaczej postrzegana i za jego sprawą rozbrzmiewa w różnych gatunkach muzyki, w różnych zespołach muzycznych, jak chociażby w zespole Cassandry Wilson, Paty Methenego czy chociażby Herbiego Hancocka.
Jak zawsze Greg Maret przywozi ze sobą znakomitych muzyków. Tym razem w zespole pojawi się również Polak.
Towarzyszyć będzie jemu Scott Kendrick na perkusji oraz John Cowherd na klawiszach, a taką polską gwiazdeczką będzie basista nasz znakomity Robert Kubiszyn, którego gra właśnie tak urzekła Grega Mareta, że zaprosił go do swojej grupy, do swojego kwartetu, z którym będzie koncertował podczas europejskiego tournée.
Koncert już dwudziestego pierwszego maja o godzinie dziewiętnastej w Sunny Club Music.